Mój sąsiad postawił sobie dom na płycie fundamentowej z bloczków keramzytowych. Zaciupkali mu jakąś tam izolacją, ale okazało się, że to wszystko się niczego nie trzyma i woda mu się zaczęła wlewać pod tymi bloczkami do domu. Kiedy przyjechaliśmy, zaczęliśmy robić remont, to okazało się, że tam naprawdę nie ma izolacji i płyta fundamentowa sobie po prostu i tak nie poradzi, no bo na ścianach nie ma izolacji. Chciałem mu polecić produkt, którym można to naprawić. NB 4000 firmy Köster, który po zaaplikowaniu stworzy izolację pionową, w zasadzie izolację pionową cokołową, z fasetą i z połączeniem z płytą fundamentową, tak żeby to się wszystko trzymało kupy. To jest ten produkt NB 4000. Robiliśmy tym produktem, działa, chciałbym mu go polecić, chciałbym też coś na tym zarobić. Jak? Mogę dostać prowizję. Prowizję od zakupu przez mojego sąsiada tego produktu. Także stworzę swój link afiliacyjny, wyślę go choćby SMS-em do mojego sąsiada, a kiedy on kupi, mi naliczy się prowizja. Jak to zrobić? Otóż wchodzę na swoje konto na stronie inblock.com.pl, na konto program partnerski. Jestem już zalogowany, także tutaj mogę sobie wstawić link afiliacyjny w tym miejscu do produktu, który mnie interesuje. Wchodzę do produktu Köster NB 4000, w zasadzie to nawet do zestawu, w którym jest ten właśnie produkt, czyli ta izolacja powłokowa, hybrydowa. Jest dodatkowo ewentualnie, gdyby było gorąco, możliwość zakupu takiego opóźniacza 250 ml, to się dodaje do jednego kompletu produkt, który nieco opóźnia w ciepłych, wysokich temperaturach wiązanie tego produktu. Mamy tutaj grunt i mamy też zaprawę naprawczą i w końcu kurs, z którego sąsiad może się dowiedzieć więcej na temat izolacji, na temat tego, którędy woda się wlewa właśnie pod ścianami i tak dalej, i tak dalej. Także całkiem bogaty zestaw. Oczywiście nie wszystkie produkty są jakby obowiązkowe do kupienia z tego zestawu, ale w zestawie jest to taniej. No nie chciałbym, żeby sąsiad przepłacał, więc wyślę go do tego zestawu. Jak zrobić ten link afiliacyjny? Kopiuję sobie ten link na samej górze, który tam jest, na samej górze strony, czyli dosyć długi, taki skomplikowany ten link i wklejam go tutaj w miejsce adres strony do poleceń, czyli w to miejsce, w którym mam wygenerować swój link. I co robię? Klikam generuj link. I już go mam. I on się tutaj pojawił. To jest mój link afiliacyjny do tego zestawu z jednoczesnym oznaczeniem ref równe 1. Jestem pierwszym współpracownikiem afiliacyjnym we własnej firmie. Każda osoba, która będzie miała swój link afiliacyjny i swoje konto, będzie miała tutaj swój własny numer. Klikam kopiuj i ten link wrzucam na przykład w treść SMS-a do mojego sąsiada. Ewentualnie mogę go też opublikować gdzieś w opisie jakiegoś filmu, jeżeli prowadzę kanał na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. No, tych możliwości prezentacji takiego linku afiliacyjnego jest co niemiara w internecie. Jest ich mnóstwo, prawdopodobnie najwięcej w tym momencie linków w internecie to są właśnie linki afiliacyjne. Ale jeżeli mamy sąsiada, albo jeżeli jesteś przedstawicielem handlowym i chciałbyś polecić jakieś inne produkty niż z Twojej branży, bo powiedzmy, że sprzedajesz parapety, a nie izolację, a jesteś na budowie i widzisz, że gość autentycznie nie ma żadnej izolacji, no to po prostu trzymaj je sobie w swoim notatniku w telefonie, robisz kopiuj wklej w SMS-a do człowieka. Chłopie, weź sobie kup tą izolację od tej firmy, wiedzą co robią, te produkty do Ciebie przyjadą, zaaplikujesz i będziesz miał poprawioną sytuację na swojej budowie. Tak prosto tworzy się link afiliacyjny, który prowadzi, uwaga, bezpośrednio do tego sklepu, dokładnie do tego miejsca. I teraz ten ktoś kupi sobie powiedzmy 3 komplety, powiedzmy, że nie jest za gorąco, więc tego wcale nie musi kupować. Grunt, no pasowałoby, żeby kupił, więc może sobie wybrać grunt. Powiedzmy, że piątka mu wystarczy. Może kupić zaprawa, no zaprawa się przyda, więc 2 worki to takie rozsądne minimum. Zaprawa zawsze się przyda. A jeżeli chcielibyśmy, żeby ten człowiek czegoś się dowiedział, no to też warto mu powiedzieć, słuchaj, kup sobie ten kurs, być może ta inwestycja w wiedzę Ci się po prostu nieźle zwróci. Swoją drogą za kurs wideo jest dużo wyższa prowizja niż za chemię budowlaną. Z oczywistych względów, no to jest produkt elektroniczny, więc na tym można zarobić większą prowizję. Od całej tej kwoty będzie policzona prowizja. Prowizji nie liczymy tylko od przesyłki, od kuriera, od tych kosztów wysłania. Jeżeli ten człowiek kupi z tego linku, dzięki temu, że dostał go od Ciebie SMS-em, zarobisz prowizję. To jest tak proste. A jak sobie założyć konto afiliacyjne? Wchodzimy na stronę inblock.com.pl, klikamy w menu głównym program partnerski, otwiera się nam ta strona. Możemy sobie też przeczytać, co to jest program partnerski w paru zdaniach, czym się charakteryzuje, tabelka prowizji. Tak jak mówiłem, na kursy wideo jest najwyższa prowizja, bo 12%, na kalkulatory 15%. To są takie produkty, które są produktami elektronicznymi, więc te prowizje są dzięki temu po prostu wyższe.
Klikamy guzik dołącz i tutaj mamy tabelkę do stworzenia konta partnerskiego. Jeżeli już je mamy, to tutaj z kolei mamy miejsce do zalogowania. I tak by to było. Zapraszam serdecznie. To jest wspaniały sposób na polecanie produktów. Jeżeli budujesz albo zbudowałeś dom, jeżeli pracujesz w tej branży budowlano-remontowej, to nic prostszego jak zarabiać dodatkową prowizję, dodatkowe pieniądze z polecania produktów, które, uwaga, i tak, i tak ludzie muszą kupić, a jeszcze dodatkowo ułatwiasz im podejmowanie decyzji, co kupić, jak to zaaplikować, być może coś opowiesz z własnego doświadczenia. No, tego typu porady są po prostu bezcenne na budowie, kiedy ludzie ciągle pytają, pytają, pytają. Zapraszam do współpracy. Mateusz Furs, Inblock.